Witam serdecznie moje drogie byczki. Moje drogie byczki, dzisiaj takie czytanko luźne z przesłaniem na najbliższy czas. Czy to będzie najbliższy miesiąc, czy, czy najbliższe kilka miesięcy. To już czas pokaże, moi drodzy. <laughs> Nie jest, nie, nie określam tu stricte. Na najbliższy czas po prostu. Chciałam wam zrobić takie przesłanka tylko z kart wyroczni na najbliższy czas. I zaczynamy bez zbędnego gadania, kochani. Na pierwszy rzut leci Osho Zen Tarot. Zobaczmy, co dla byczków na najbliższy czas. Jakie przesłanie na najbliższy czas dla byczków. Izolacja. Teraz lecimy. Mądrość wyroczni. Co z mądrości wyroczni dla byczków na najbliższy czas? Co z mądrości wyroczni na najbliższy czas? Jakie przesłanie dla Was na najbliższy czas? Bądź fair. Kroniki Akaszy. Co z kronik Akaszy dla Was? Jakie przesłanie dla byczków? Zmartwienie. No u Was tutaj coś tak, kochani, co tu się dzieje? I co z zaczarowanej mapy dla byczków na najbliższy czas? Jakie przesłanie dla byczków na najbliższy czas? Czarodziej świadomości. Hmm. Dobrze, poczekajcie, znajdę sobie pierwszą kartę. Takie mam odczucie, że straciliście troszeczkę chyba wiarę w siebie. Powera. Teraz te najbliższe tygodnie mogą być troszkę cięższe. Taki okres przejściowy, przesilenia, nieprzesilenia, to wszystko na nas bardzo mocno wpływa. Sama po sobie widzę, że ta energia jest inna i, no i przeżywamy to na swój sposób każdy, tak? W naszym społeczeństwie przyjęło się, że zwłaszcza mężczyzna nie płacze. Zraniony powinien z kamienną twarzą nie okazywać bólu. Kobiety też mogą wpaść w tę pułapkę. Każdy może czasem czuć, że jedyny sposób przetrwania to odcięcie się od uczuć i emocji, by ponownie nie zostać zranionym. Jeśli nasz ból jest szczególnie głęboki, możemy nawet próbować ukryć go przed samymi sobą.
Może to sprawić, że staniemy się lodowato zimni, skostniali, gdyż w głębi, w głębi siebie wiemy, że maleńka szczelina w otaczającym nas lodzie wystarczy, by ból znów zaczął w nas krążyć. Łzy w barwach tęczy na twarzy tej osoby są kluczem do przełamania tej izolacji. I zobaczcie tutaj faktycznie. No, złapie nam ostrość. Są takie tęczowe te łzy. Piękna karta. Do przełamania tej izolacji. Łzy i tylko łzy mają moc topienia lodu. Płacz nie jest niczym złym. Nie ma powodu, by wstydzić się łez. Płacz pozwala pozbyć się bólu. Pozwala też na delikatność wobec samego siebie. Pomaga w uzdrowieniu. Jesteśmy nieszczęśliwi, gdyż za bardzo jesteśmy w ja. Co znaczy, że za bardzo jesteśmy w ja? Co dokładnie dzieje się, gdy za bardzo jesteśmy w ja? Można być w egzystencji albo w ja. Jedno i drugie równocześnie nie jest możliwe. Bycie w ja oznacza bycie osobno, w oddzieleniu. Oznacza bycie wyspą, zakreślenie wokół siebie granicy. Bycie w ja oznacza rozróżnianie pomiędzy tym jestem, a tym nie jestem. Ten podział, granica między ja i nie ja jest naszą jaźnią, która rozdziela. Sprawia, że zamarzasz. Przestajesz unosić się z prądem. Gdy płyniesz z prądem, jaźń nie może istnieć. Dlatego ludzie stali się podobni do kostek lodu. Nie mają w sobie ciepła, nie mają miłości. Miłość jest ciepłem. Boją się więc miłości. Gdy ciepło do nich dotrze, zaczną topnieć i granice znikną. W miłości granice znikają. Znikają też w radości, gdyż radość nie jest zimna. Hmm. To jest dla was taki, e, hmm, taka wskazówka, żebyście zwrócili uwagę na emocje, od których się odcinacie, na wspomnienia, od których się odcinacie, na przeżywanie, od którego się odcinacie. I to jest bardzo z punktu widzenia totalnej biologii i, i lekarzy holistycznych takie odcinanie się od emocji jest no, szkodliwe dla nas, tak? Szkodliwe dla naszego zdrowia przede wszystkim, bo odcinając się od emocji nie sprawiamy, że tych emocji nie ma. One po prostu blokują się w naszym ciele, a potem dają nam różne symptomy, które, które no, pokazują się pod postacią bólu, chorób autoimmuno-, autoimmunologicznych i, i tego typu spraw. Także zwróćcie uwagę, czy i wy nie cierpicie na, na jakieś chroniczne bóle, na chroniczne zmęczenie, na, na jakieś y, przewlekłe choroby.
Mm, bo to może być znakiem tego, że macie w sobie właśnie zduszone emocje. Jak sobie z nimi poradzić? No, sposobów jest kilka. E, cały czas idziemy do przodu w tym temacie. E, cały czas ta tematyka się rozwija. Na pewno pomocną jest totalna biologia, ustaw-, ustawienia systemowe, choć i ustawienia systemowe dla wielu ludzi e, są dosyć kontrowersyjne. Sama przeszłam przez ustawienia systemowe i wiem, że jest to arcyciekawy temat. Nie dla każdego, e, ale, mm, ale jeżeli są ludzie, którzy czują, że, że mogłoby im to pomóc, to, to jak najbardziej polecam. Jeżeli się boicie takich, e, takich rzeczy, to nie polecam. E, to wszystko musi rezonować z wami. Po to jest tyle tych metod, żeby każdy mógł dopasować do siebie. Polecam wam Ho'oponopono, polecam wam metodę E F T. E, na YouTubie znajdziecie dużo filmów, mm, z którymi możecie sobie, e, porobić to E F T, te ćwiczenia i zobaczycie, sami przekonacie się, czy to jest metoda dla was. Jest prosta, jest szybka. E, można, można z siebie uwolnić dużo, dużo, no, dużo nieciekawych rzeczy, tak? Dużo nieciekawych, znaczy nieciekawych, dużo trudnych emocji chociażby, tak? Czy myśli. Także to wam bardzo mocno polecam. Mm, też, też przerabiam sobie czasem E F T, jak, jak mam jakiś cięższy okres i to mi pomaga osobiście, aczkolwiek nie wszystkim musi pomóc. Natomiast uważam, że trzeba próbować i, i trzeba szukać, e, sposobów, żeby, żeby wyjść z pewnych, mm, z pewnego mentalnego więzienia, a u was się tutaj pokazuje, że coś, coś ewidentnie jest, e, jest w zamrożeniu, coś ewidentnie, e, od czegoś ewidentnie próbujecie się odciąć, od jakiegoś bólu, od jakichś emocji. Także, y, przyjrzyjcie się temu. <clears throat> A już, dobra, to jest czas na kawkę chyba, wiecie. <clears throat> Zobaczmy teraz mądrość wyroczni. Macie bądź fair w odwrocie trzydzieści osiem. Tu macie trójeczkę, trzydzieści osiem, dziewiąteczka i trójeczka, więc te cyfry mogą dla was być, e, znaczne. Dziewiątka to jest koniec cyklu, trójka to jest, e, to jest kreatywność, to jest, e, współtworzenie, to jest współpraca, tak? Także może to też jest dla was jakaś, jakaś wskazówka. Dobra, lecimy. trzydzieści osiem, bądź fair. Równowaga, sprawiedliwość, potrzeba rozważenia opcji, obopólna korzyść, prawo przyczynowo-skutkowe. W odwrocie.
Niesprawiedliwość jest częścią życia, ale nie musi definiować twojego doświadczenia. Jest to czas, w którym zaobserwujemy niesprawiedliwość naprawioną i sprawiedliwe zadośćuczynienie. Być może przechodzisz na ratunek komuś innemu lub jesteś wezwany, by odpowiedzieć na osobistą krzywdę. Będziesz zdumiony poczuciem mocy, która przepływa przez ciebie, gdy staniesz w obronie siebie i innych. Ta karta wskazuje również, że jest to dobry czas, aby bronić innych, którzy mają mniej szczęścia. Wybierz swoją sprawę i zaangażuj się w nią, ponieważ możesz coś zmienić. Jedno jest pewne. Jeśli uczciwość jest twoją intencją, sytuacja zostanie rozwiązana na korzyść wszystkich zainteresowanych poprzez akty dobroci, empatii i odwagi. Więc tu jest dla was takie wyzwanie, że jeżeli możecie pomóc komuś, jeżeli widzicie jakąś niesprawiedliwość, nieprawość, to jesteście wzywani do tego, aby zareagować, aby nie być obojętnymi w takiej sytuacji. Też względem siebie. Jeżeli widzicie jakąś niesprawiedliwość, trzeba stanąć w swojej prawdzie, w swojej obronie, postawić swoje granice i nie, bądź, nie, nie być obojętnymi, nie izolować się od tego, tak? Nie udawać, że problemu nie ma. Okej. Kroniki Akaszy. Zmartwienie. Pozbądź się zmartwień i wznieś swoją energię na wyższy poziom wibracji. Twoje dzisiejsze zmartwienia tworzą jutrzejsze doświadczenia. Gdy zbyt dużo się martwisz, masz silną potrzebę odprężenia się i oddania twoich trosk wyższej sile. Możliwe, że właśnie konfrontujemy się, konfrontujemy się z trudną sytuacją lub jesteśmy zatroskani kochaną osobą. Niezależnie od przyczyny naszych zmartwień, ważna jest świadomość, iż zawsze robimy z siebie ofiarę, kiedy zaczynamy się czymś martwić. Zmartwienie nigdy, przenigdy nie przyczynia się do rozwiązania problemu. Zawsze sprawia, że czujemy się mali, bezradni. Nie można jednocześnie być zmartwionym i żyć swobodnie. Martwienie się oznacza, że przechodzimy wielką umysłową udrękę. W efekcie nie angażujemy naszej energii w sposób zdrowy i zrównoważony. Duża część tej energii jest zablokowana w głowie, przez co reszta ciała cierpi na jej niedobór. Prowadzi to do bezsenności, lęków, stresu, ataków paniki i wielu innych dolegliwości. Ciągłe zamartwianie się osłabia nasze ciało, powodując poważne problemy zdrowotne. Widzicie, to jest to, co ja wam mówiłam wcześniej, tak? Zmartwienie jest bezsilną reakcją na często wyobrażone i fikcyjne sytuacje, które nie wnoszą nic twórczego ani krzepiącego do naszego życia. Kiedy tylko spostrzeżemy, iż się martwimy, powinniśmy uznać tą stratę energii mentalnej jako sygnał do zmiany naszej energetycznej częstotliwości i do rozwoju w atmosferze spokoju, zaufania i pewności siebie. Ponieważ jesteśmy potężnymi twórcami naszej rzeczywistości, zachęca się nas do odkrycia połączenia z wszechświatem i do ponownego wykorzystania naszej prawdziwej mocy. Jeśli wybrałeś tę kartę, jesteś poproszony o uwolnienie twoich zmartwień i podniesienie twojej energii na wyższy poziom wibracji.
Zapytaj siebie lub mistrzów i nauczycieli kronik Akaszy. No może też wam to przeczytam. Co mogę teraz zrobić i o czym myśleć, aby osiągnąć wyższą wibrację energii, jak zaufanie, pewność siebie, wy-, wyciszenie i spokój. Jak zaufanie, pewność siebie. Mhm. Co mogę teraz zrobić i o czym myśleć, aby stworzyć korzystny wynik tej sytuacji? Sytuacji, którą się zamartwisz, zamartwiasz. No to już są takie ćwiczenia dla tych, którzy pracują z kronikami Akaszy. Mogą po prostu zadawać sobie takie pytania i, i czekać na obrazy, na sygnały, na, na odpowiedzi. Afirmacja? Z łatwością uwalniam się od zmartwień. Ufam wyższej energii wszechświata i pozwalam sobie na połączenie z dobrymi i czystymi energiami. E, także to, czym się martwicie, musicie sobie, e, musicie sobie uzmysłowić, czy faktycznie jest e, realne jakieś zagrożenie, czy faktycznie jest sens się tym zamartwiać, czy faktycznie nie ma żadnego wyjścia z tej sytuacji, czy e, faktycznie musicie się tym e, cały czas gdzieś e, gnębić, tak? E, I tutaj też polecam Wam E F T. I to też, co było w książce napisane odnośnie tych problemów zdrowotnych. No jak najbardziej, tak. No niestety, tak to działa, więc bardzo trzeba pilnować swojej energii, bardzo trzeba obserwować siebie, swoje reakcje, swoje emocje i po-, pozwolić sobie żyć i czasami też pozwolić temu życiu za nas e, rozwiązywać pewne, pewne rzeczy. E, Pozwolić s-, n-, życiu na rozwój sytuacji bez e, nadmiernej naszej kontroli, tak? E, I co my tu mamy? W zaczarowanej mapie mamy czarodziej świadomości. No i zobaczmy. Czarodzieje świadomości. Twoja dusza wie najlepiej. Obserwuj spokojnie. To jest <laughs> właśnie to, co przed chwilką powiedziałam, tak? Żeby dać, żeby zaufać, żeby, żeby pozwolić na, na pewne wydarzenia i puścić kontrolę. Uważność polega na byciu spostrzegawczym i zachowaniu neutralności wobec tego, co dzieje się wokół ciebie. To również dotyczy tego, co dzieje się w twojej głowie. Jeśli toczysz walkę wewnętrzną, zajęcie pozycji obserwatora daje ci nową, silną perspektywę, która pozwala zneutralizować wszelki dyskomfort i nadmierne emocje. Teraz masz możliwość zobaczyć wszystko jasno i wyraźnie, ponieważ nie jesteś obciążony stronniczą opinią ani pragnieniem. Żeby spojrzeć na świat z dystansem, musisz przyjąć założenie, że nie będziesz brał do siebie tego, co cię spotyka. Ludzie przychodzą i odchodzą, doświadczenia ewoluują nieustannie i wszystko wokół ciebie się zmienia, nawet jeśli bardzo chcesz utrzymać status quo.
E, czarodziej świadomości prosi cię, żebyś porzucił swoją potrzebę definiowania lub ograniczania tego, co teraz doświadczasz. Wszystko jest dobre. Niech sprawy toczą się swoim rytmem, a ty obserwuj, jak w twoim życiu pojawiają się cuda bez twojego bezpośredniego udziału. Więc, kochani, więcej luzu, mniej kontroli, mniej zamartwiania, mniej izolowania. Pozwólcie sobie na emocje, pozwólcie sobie na przeżywanie pewnych sytuacji, pozwólcie sobie na puszczenie pewnych sytuacji, żeby one biegły własnym torem, bez waszego właśnie udziału. O co tutaj chodzi? No chodzi mianowicie o to, że bardzo wielu ludzi nie zgadza się z tym, że wszystko dzieje się dla nas, dla naszego dobra, bo ktoś mi powie, że no, a ja straciłem pracę i co, i to jest dla mojego dobra, że teraz nie mam za co zapłacić rachunków. Ja w takich sytuacjach bardzo mocno was proszę, w trudnych sytuacjach, żebyście się zatrzymali na chwilę i żebyście pomyśleli o tym w ten sposób, że może utrata pracy czy jakieś trudności w waszym życiu właśnie pojawiają się po to, żeby zwrócić waszą uwagę, że tak jak w tym przykładzie, może ta praca wcale nie jest dla was dobra. Może to jest właśnie ten moment, że życie zmusiło was do tego, abyście zmienili kompletnie kierunek, abyście poszli bardziej za swoim sercem, abyście poszli za swoimi pasjami, talentami, za tym, co potraficie robić najlepiej, a nie marnowali czas i życie, bo słuchajcie, praca to, wiecie, w pracy spędzamy większość naszego życia do cholery. I jeżeli my pracujemy w miejscu, które kompletnie nie sprawia nam radości ani satysfakcji, to marnujemy sobie życie. No nie powiecie mi, że tak nie jest. Ja wiem, ja wiem, są ciężkie czasy, jest trudno, każdy chce jakoś przetrwać. Ale kochani, możecie dużo więcej osiągnąć, idąc własną drogą, idąc drogą, w której wy się spełniacie, w której macie satysfakcję, w której możecie odnosić wielkie sukcesy poprzez to, że robicie coś z serca, a nie z przymusu. I to jest dla was właśnie ta informacja. I w takim przypadku utrata pracy, tak, jest dla waszego dobra. Bo oszukujecie się sami przez, wiecie, wchodzimy w pewną strefę komfortu i oszukujemy się całymi latami, że coś jest, jakie jest i takie być musi. No i wkracza taka tarotowa wieża. Ona mi się zawsze kojarzy z takimi sytuacjami, że no właśnie, tracimy pracę, tracimy jakąś relację. Ja tylko patrząc z szerszej perspektywy, za parę lat możecie powiedzieć: Boże, dziękuję Ci, że taka sytuacja miała miejsce, bo dzięki temu ja teraz jestem w dużo lepszym miejscu, w dużo lepszej relacji, w dużo lepszych, w dużo, w dużo bardziej komfortowym dla siebie miejscu, w którym ja rozwijam skrzydła, w którym czuję moc, w którym czuję sprawczość. I o to tu chodzi. Tylko że my, nie, my jesteśmy bardzo krótkowzroczni. My patrzymy na to cierpienie, które jest teraz, ale nie patrzymy na to, co to cierpienie E, dlaczego ono przede wszystkim do nas przyszło? Dlaczego przyszła jakaś strata? E, dlaczego mm, zaszedł taki zwrot akcji? Dlaczego w taki sposób to się wszystko rozegrało? Co to miało nam pokazać i co może nam to dać w perspektywie, tak? Tak jak mówię, zawsze sobie tłumaczcie to, jeżeli jest jakaś trudna sytuacja, to pomyślcie, że może czeka na was coś dużo lepszego. I nie może, tylko na pewno. Natomiast wy musicie być gotowi, dojrzali do tego, żeby to przyjąć. I to jest cała filozofia. Cała filozofia. Zamiast wchodzić w to koło, zamartwiać się, odcinać się, płakać nad rozlanym mlekiem, trzeba się otworzyć na nowe. I z tą ufnością do życia, z takim zaufaniem do życia poddać się temu, co, co się dzieje. Przede wszystkim wynieść z tego lekcję, co się dzieje i zauważyć, dlaczego to się dzieje i po co to się dzieje. Że to nie dzieje, nie dzieje się wam, tylko dla was, tak? I to by było chyba na tyle z mojej strony, bo chyba wszystko zostało powiedziane, co chciałam powiedzieć. Życzę wam, mm, życzę wam tego, żebyście wyszli z tej izolacji, żebyście popłakali, jeżeli trzeba, żebyście wzięli we, we własne, los we własne ręce, żebyście przestali się zamartwiać, żebyście mieli więcej zaufania do siebie, do życia, żebyście mieli więcej odwagi do podejmowania decyzji, które są bardziej mm, w rezonansie z wami, bardziej spójne z wami, żebyście robili to, co kochacie, a nie to, co musicie. I, i z tym was zostawiam. E, dajcie znać w komentarzu, czy to w jakiś sposób z wami rezonuje. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. To dzięki wam ten kanał się rozwija, dzięki wam ja mam ochotę to robić i, mm, i też się rozwijać, tak. Trzymajcie się cieplutko, życzę wam cudownego dnia. Buziaczki, pa.